Witajcie w Holokronie. Skoro mieliśmy już na liście omawianych mocy zarówno Vadera, jak i Imperatora, to czas przyjrzeć się ich największemu wrogowi, jednemu z najlepszych Jedi, jaki żył, czyli Luke Skywalker. Materiał dotyczyć będzie kanonu oraz legend, a materiału do pokrycia, jak się domyślacie, będzie tutaj naprawdę sporo. Zapraszam. Podobnie jak jego ojciec, Skywalker posiadał wyjątkowe połączenie z mocą i stał się jednym z najpotężniejszych władców mocy w historii galaktyki. Darth Sidious bał się Skywalkera i wierzył, że jest on wystarczająco silny w mocy, aby zniszczyć Sithów. Większość wiedzy Luke'a na temat mocy pochodziła z jego własnych badań, eksploracji i doświadczenia, ponieważ miał zaledwie kilka dni mentoringu Kenobiego przed jego śmiercią i roczny mentoring Yody, zanim ten umarł ze starości, oraz sporadyczne przewodnictwo Kenobiego spoza zaświatów mocy. Po poznaniu podstaw mocy szybko nauczył się wyczuwać otoczenie i nabrał zwyczaju otwierania się na moc w nadziei, że dowie się więcej niż powiedział mu Kenobi. Wierzył, że stanie się świadomy swojego otoczenia, jeśli tylko wystarczająco często będzie zagłębiał się w moc. Z czasem nauczył się także wyczuwać obecność ojca i telepatycznie przywoływać siostrę. Potrafił widzieć i słyszeć tych, którzy stali się jednością z mocą. Używając mocy podczas bitwy o Yavin, udało mu się zniszczyć Gwiazdę Śmierci strzałem, który wielu uważało za niemożliwy, choć zrobił to po części nieświadomie. Po zdobyciu miecza świetlnego Hulika i rozebraniu go, aby poznać jego wewnętrzne działanie, Skywalker samodzielnie domyślił się, że mocy można używać do manipulowania materią na sposób telekinezy i udało mu się nauczyć, jak przenosić małe przedmioty, takie jak makaron czy widelec. Jednakże miał trudności z używaniem telekinezy na polecenie. Zamiast tego potrafił to robić w chwilach wielkiego zagrożenia i emocji. Była to oznaka surowego, ogromnego talentu. Będąc pod wpływem symbiota abersyńskiego, zyskał na jakiś czas niesamowitą moc psychiczną. Do czasu bitwy o Hoth Skywalker był w stanie przyciągnąć miecz świetlny do dłoni, choć nie bez trudności. Podczas treningu Yody umiejętność ta została dalej rozwinięta, umożliwiając mu lewitację kilku obiektów jednocześnie podczas medytacji. Krótko po ujawnieniu, że Darth Vader jest jego ojcem, Luke Skywalker był w stanie zaatakować mocą eskadrę myśliwców TIE. Luke w końcu nauczył się innych zastosowań swojego talentu, takich jak techniki kontroli i sztuczki umysłu. Mógł używać mocy do wpływania i kontrolowania stworzeń oraz był w stanie używać jej do wyczuwania emocji i intencji innych. Był także biegły w odrzucaniu wrogów lub zadawaniu obrażeń wszystkim pobliskim wrogom. Luke potrafił używać mocy do wykonywania wielkich skoków. Kiedy dochodziło do dużej liczby zgonów, wyczuwał to również jako zakłócenie w mocy. Kiedy widoczność była ograniczona, Skywalker mógł użyć mocy, aby pomóc w nawigowaniu statkiem. W świątyni Sason Skywalker słyszał i wyczuwał częstotliwość wytwarzaną przez dzwon Kaito i jego emiter w mocy. Użył mocy, aby podążać za częstotliwością i dotrzeć do jej lokalizacji w świątyni.
Mógł także manipulować odbiciami ścian w świątyni, które zostały zaprojektowane do wyświetlania wizji mocy i sprawić, by pokazywały to, czego chciał, zamiast rzeczywistego odbicia. Przed bitwą o Endor Skywalker próbował kiedyś oczyścić czerwony kryształ Kyber. Początkowo sztuka ta nie powiodła się, zamiast tego ujrzał wizję mocy oraz Vadera. Później jednak udało mu się połączyć z surowym kryształem Kyber, który zmienił kolor na zielony i pozwolił mu porozmawiać z Yodą. Skywalker mógł na życzenie odłączyć się od mocy i był w stanie odnowić swoje połączenie w krótkim czasie. Rozumiał także zasadę działania sondy umysłu ciemnej strony. Zaznajomiony był z więzami mocy oraz błyskawicami, zresztą wspominał o nich w swoich notatkach. Przynajmniej raz wyleczył krwawiący kryształ Kyber z miecza świetlnego Sithów. Studiował także uzdrawianie mocą i wiele ezoterycznych aspektów mocy. Snoke uważał Skywalkera za bardzo potężnego i groźnego i wierzył, że szybko przejąłby galaktykę, mając Skywalkera jako swojego ucznia. W końcu osiągnął również moc projekcji samego siebie za pomocą mocy. Czyn ten jednak wymagał od niego oddania się całkowicie w mocy, a iluzja, którą stworzył, oszukała nawet droidy. C-3PO potwierdził skanem jego obecność na planecie. Akt ten pozwolił uratować wiele żyć członków ruchu oporu, jednak dla samego mistrza okazał się śmiertelny. A przynajmniej dla jego fizycznej formy. Skywalker był jednym z niewielu Jedi, którzy naprawdę są w stanie zjednoczyć się z mocą i zachować w pełni swoją świadomość jako duch mocy. Później, jako duch właśnie, był w stanie fizycznie wchodzić w interakcję ze światem żywych. Legendy. Jak się domyślacie, w legendach moce Skywalkera zostały doprowadzone do absurdalnych możliwości, jak to zresztą miało miejsce u wielu postaci w dawnym kanonie. Luke odziedziczył pełny potencjał Anakina, na tyle duży, by samemu również móc stać się wybrańcem mocy. Pierwszym świadomym użyciem mocy przez Luke'a było zlokalizowanie zagubionego śrubokręta pod kanapą, gdy miał zaledwie 6 lat. Od tego czasu potęga Luke'a jedynie rosła. Przez niektórych uważany był za najpotężniejszą istotę wrażliwą na moc w historii galaktyki. Bez żadnych wskazówek, poza podręcznikiem pozostawionym przez Obi-Wana Kenobiego, Luke Skywalker z powodzeniem zbudował swój pierwszy miecz świetlny zaledwie 3 lata po pierwszym zapoznaniu się z mocą i przechodząc formalnie szkolenie trwające krócej niż rok. Dla normalnego padawana był to wyczyn nierealny, a najpewniej śmiertelny w skutkach. Po tym jak został śmiertelnie ranny w bitwie pomiędzy klanem Śpiewającej Góry a Siostrami Nocy, Luke był w stanie instynktownie wyleczyć się w ciągu zaledwie kilku godzin. Biegłość Luke'a w szybkości mocy pozwoliła mu zwiększyć prędkość uderzeń mieczem świetlnym, co wykorzystywał podczas wojny z Wongami. Umiejętność Luke'a w zakresie telekinezy była równie niezwykła, co przytłaczająca. Przykładowo, podczas bitwy na jedzenie, jaka pewnego czasu odbyła się w Prakseum Jedi wśród padawanów, Luke natychmiast zamroził każdy kęs, kroplę i przedmiot stały i płynny w powietrzu, jakby uwięziony w czasie. Jego kontrola nad otoczeniem była bliska absolutnej.
Luke był w stanie powalić AT-AT, naciskając na niego mocą. Pochłonął także początkowe wystrzały armatnie z tejże maszyny kroczącej, po czym odbił resztę swoim mieczem świetlnym. W walce Luke był w stanie zniszczyć grupę droidów bojowych, po prostu wykonując gest ręką. Ta potęga mocy została po raz pierwszy zamanifestowana przez mistrza Jedi Arka Jetta podczas Wielkiej Rewolucji Droidów. Nawet wtedy, przy odpowiednich instrukcjach, opanowanie tej mocy było niezwykle trudne. Podobnie podczas kryzysu Czarnej Floty Luke użył mocy, aby odbudować starą fortecę Darth Vadera na Coruscant. Później użył mocy, aby zmiażdżyć odbudowaną fortecę w gruzy, rozbijając budynek kawałek po kawałku i wrzucając go do oceanów planety. Podczas bitwy pod Dantooine w wojnie z Yuuzhan Vongami Luke'owi udało się telekinetycznie przesunąć sztuczną czarną dziurę. Powtórzę raz jeszcze, Luke przesunął mocą czarną dziurę. Prawdopodobnie największej walce w swoim życiu Luke Skywalker wkroczył do świata poza cieniami i stoczył tam finałowy pojedynek z Abeloth. Używając gołych rąk i ofensywnych ataków mocą, Luke był w stanie tymczasowo zniszczyć istotę ciemnej strony. Wśród innych mocy, którymi Luke dysponował, to był szczególnie utalentowany w manipulacji mentalnej. Podczas incydentu z okiem Palpatina Luke podświadomie użył swojej mocy, aby przezwyciężyć szczególnie okrutną formę prania mózgu, będąc w stanie z łatwością wyssać wszystkie informacje, których szukał. Szukając porwanych dzieci Solo, Luke użył mocy, aby stworzyć iluzję na swojej twarzy, by ukryć swoją tożsamość. Komunikacja z żywymi kryształami Seals także nie była dla niego żadnym problemem. Pod koniec wojny rojów Luke spędził tydzień w medytacji, używając mocy, aby wezwać wszystkich Jedi w całej galaktyce na Ossusa. I tutaj ponownie muszę to powtórzyć raz jeszcze. Wezwał mocą wszystkich Jedi w całej galaktyce. Jak przystało na jego tytuł Wielkiego Mistrza, Luke opanował także mnóstwo rzadkich i trudnych umiejętności mocy. Kiedy odtwarzał zakon Jedi i szukał potencjalnych kandydatów, m.in. chodził po lawie, walcząc z wrogami, a podczas jednej z bardziej niebezpiecznych walk był tak gotowy na śmierć, że chwilowo stał się duchem mocy za życia. Luke trenował także, jak pokonać ślepotę mocy spowodowaną przez Isalamiry. Na początku kryzysu Mrocznego Gniazda Luke użył mocy, aby wygenerować fizyczną kopię nefrytowego cienia, aby oszukać atakujące statki kosmiczne. To użycie mocy było tak ekstremalne, że Luke dosłownie się wypalił, a jego twarz zapadła się jak u Imperatora. Ale już rok później używał tej mocy bez żadnych konsekwencji. Walcząc z Rainarem Tullem, Luke był w stanie oprzeć się połączonej potędze kolonii i zwyciężyć, a gdy Tull chciał odepchnąć mocą Wielkiego Mistrza, Luke zakorzenił się w mocy tak mocno, że stał się esencją nieruchomego obiektu i nawet czarna dziura w centrum galaktyki nie była w stanie go poruszyć. I powtórzę po raz trzeci, Luke zjednał się z mocą tak, że nie była w stanie go wessać czarna dziura. Luke potrafił również wybiórczo zamykać się na moc dla wybranych osób, a pozostawać dostępnym dla innych. Umiejętność ta nie była dostępna dla żadnego innego Jedi w historii.
Przez moc widział zbliżające się floty wrogów, no i opanował oczywiście umiejętność punktu przełomu. Podczas bitwy o Yuuzhan Tar Luke pokazał, że jest w stanie świadomie osiągnąć stan tzw. jedności. Zostało to opisane jako wir świetlistej energii mocy, przed którym nie było schronienia. Był tak spokojny i skupiony, że jego działań nie zakłócała żadna myśl. Luke połączył się z mocą do tego stopnia, że zdawało się, że mistrza Jedi fizycznie nie ma, istniała jedynie jego osobowość zjednoczona z mocą. Kontrola Luke'a nad ostrzami miecza świetlnego była tak wielka, że mógł dzierżyć 10 lub 20 mieczy świetlnych przeciwko Wongom. Elektryczny osąd, czyli niezwykle rzadkie zielone błyskawice, oczywiście również były na jego wyposażeniu. W 1943 roku po bitwie o Yavin Skywalker nauczył się techniki piorunochronu. Moc ta w dużym skrócie pozwalała wyuczonemu użytkownikowi mocy stać się żywą anteną, nasycając jego ciało promieniowaniem elektromagnetycznym. Mógł dzięki temu wpływać na urządzenia energetyczne, ale również emitować tzw. białą błyskawicę mocy, która była jeszcze potężniejsza od mocy ciemnej strony. Potem zaś opanował moc tzw. załamywania przestrzeni, dzięki której mógł teleportować różne obiekty na duże odległości. Na tym etapie jego mistrzostwa był w stanie przyjąć błyskawicę mocy prosto w pierś, co nie czyniło mu żadnej szkody. Jego pchnięcie mocą przybierało efekt złotego płomienia. W legendach nie dotarliśmy do historii śmierci Wielkiego Mistrza, ale wiemy, że później bez problemu objawia się jako duch mocy. Uff, sporo tego było, ale mam nadzieję, że podobało Wam się to zestawienie. Dzięki za oglądanie, koniecznie zostawcie komentarz i wpadajcie na moje social media, na przykład na Instagramie czy Facebooku. Do usłyszenia w kolejnym odcinku Holocronu, uszanowanie dla patronów i wspierających. Niech moc zawsze będzie z Wami. Odcinek powstał dzięki wsparciu następujących patronów. Dziękuję Wam i niech moc zawsze będzie z Wami.